Witajcie! Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić bajaderki, czyli bomby rumowe. Do garneczka wlewam mleko, dodaję masło, cukier i podgrzewam do rozpuszczenia masła. Ciasto rozkruszam jak najdrobniej. Do rozkruszonego ciasta wlewam przestudzony płyn i dokładnie łączę składniki. Dodaję wiórki, powidła i mieszam. Następnie dodaję kakao i ponownie zagniatam ciasto. Pod koniec zagniatania wlewam wódkę i dalej zagniatam na jednolitą masę. Z uzyskanego ciasta formuję kulki wielkości piłki ping-pongowej i obtaczam je we wiórkach kokosowych. Wkładam do lodówki na dwanaście godzin. Smacznego!